Tygodnik Ilustrowany był pismem literackim, artystycznym i społecznym, które wydawano w Warszawie przez osiemdziesiąt lat od tysiąc osiemset pięćdziesiątego dziewiątego do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Większość czasu przez słynną spółkę Gebethner i Wolff. Pismo było redagowane przez całą plejadę słynnych redaktorów doby pozytywizmu, Młodej Polski i dwudziestolecia międzywojennego. Oppmana, Grzymałę Siedleckiego, Chojnowskiego czy samych Gebethnerów. Należało do obozu starej prasy, to jest reprezentowało interesy bogatych grup społecznych, początkowo zwłaszcza ziemiaństwa. Od zarania swych dziejów miało też niezwykle bogaty dział literacki, którego współpracownikami byli polscy pisarze od Kraszewskiego przez Orzeszkową, Reymonta, Wyspiańskiego, Staffa, Nałkowską po Gombrowicza, Witkacego, Tuwima i wielu, wielu innych. Tygodnik przyczynił się też w znaczący sposób do rozkwitu polskiej ilustracji drzeworytniczej, zwłaszcza w swych początkach, gdy z pismem współpracowali Gerson, Pilatti, Gierymscy i Okoń. W związku z powyższym warto zwrócić uwagę na ciekawy przedmiot kolekcjonerski prezentowany przez antykwariat Atticus. Jest nim dekoracyjny ceramiczny talerz wyprodukowany przez M S Kuzniecowa w guberni twerskiej. Pochodzi z około tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku i zawiera reprodukcję okładki Tygodnika Ilustrowanego z szesnastego kwietnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku z cytatem z utworu Dziad i Baba Józefa Ignacego Kraszewskiego. Był sobie dziad i baba, bardzo starzy oboje. Słowem, mamy do czynienia z bardzo unikatową formą reklamy czasopisma. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l.